Cześć widzowie, cześć youtuberzy. E, będę wam dzisiaj nagrywał vloga. To jest to, będzie pierwszy mój wyjazd w tym sezonie. Taki, no, na luzaku i na nowym motocyklu, bo jak widzieliście, nowy tracerek już stoi w garażu i to była pierwsza rundka, no kurczę, można powiedzieć, bo mało kilometrów, tam parę minut tak naprawdę, ale dzisiaj jesteśmy umówieni z chłopakami i pójdziemy pojeździć, zrobimy małą traskę. Ja dzisiaj pojadę na tracerze, tak się zastanawiałem, czy czasem nie przejechać się dziewiąteczką, Nakedem, bo tam jest akrap i robiło to to, tak fajnie. Ale jednak nie, pojedziemy, pojadę tracerem, bo jest e, zimno. Jest teraz plus, e, plus zero, <laughs> plus jeden stopień na dworzu, ale o tym później. W każdym bądź razie e, chłopaki ustawili się bardzo późno, ja trochę wcześniej chcę wyjechać, żeby e, skumać się z e, ptakiem, e, ale też już nie mogę wytrzymać, bo no, Piotruś nam nie da pospać i tak, więc już wstałem i przyszedłem się przygotowywać. Przede wszystkim e, chcę jeszcze poprawić mocowanie kamery w kasku, ale jak na razie jest rewelacyjnie. Fajnie. E, nie wiem jeszcze co do ciuchów, w jakich będę jechać, ale chyba pojadę w tekstylniaku, bo po prostu jest w nim cieplej, chociaż może nie wygląda się tak kozacko jak w skórzanym kombinezonie, ale dzisiaj będzie naprawdę turystyka, nie chcę dzisiaj absolutnie robić jakiejś ostrej jazdy. Zresztą chodźcie sami, zaraz wam pokażę, jak, jak wygląda pogoda na zewnątrz. Więc to, to jeszcze nie czas na jakieś e, zabawy na motocyklu, czy jakąś ostrzejszą jazdę. Jest to czas na to, żeby po prostu wyjechać, spróbować i wyruszyć. O, tak bym powiedział. Szkoda, że nie wziąłem kluczyka, to byśmy zobaczyli. Ale zobaczcie, jest ten. Jest lód na, na szybach, na samochodach, nie? O. Także e, jest po prostu zimno. Ja zaraz przyjdę też, bo chcę przy tracerku. Dzień dobry, kochane motorki. <laughs> No, tu jest ten jeden wariat, a tu jest drugi, nie wariat, tylko turysta. To jest taki, taki zwariowany turysta, jak to będzie w moich rękach. Tak ktoś kiedyś mówił. <laughs> E, zaraz tu wrócę, ale idę najpierw sobie kask przygotować, to od razu go zabiorę. Wczoraj trochę pomontowaliśmy i też dzięki za live'a. Fajnie, że byliście na tym live'ie. E, no zrobimy dzisiaj taką fajną rundkę. Mam nadzieję, że będzie udana. E, idę ten, idę jeszcze e, ten kask przygotować, to jeszcze... O, patrzcie, nawet kombiaczek wczoraj przyniosłem, żeby się tutaj zagrzał, bo e, był na strychu, a tam jest temperatura taka jak na zewnątrz, jak na dworzu, czyli zimno. E, i, ale i tak chyba pojadę w tekstylniaku.
O, dobra. A dzisiaj chcę jeszcze przygotować kask, bo e, możemy chyba trochę ogrzewanie. Niech się pogrzeje. E, chcę przygotować kask, bo wczoraj e, te mocowanie tutaj nie bardzo mi tu pasuje, także zaraz się... Tak, z tym kaskiem, wiecie co, bo tak chcę przesunąć troszeczkę tą kamerę, bo jak ją mam tak na tym uchwycie, który teraz mam tu zamontowany, to jest y, strasznie nisko. I tutaj, o, czekajcie, zaraz wam pokażę. Wtedy tak daleko odstaje, a chcę, żeby, żeby po prostu była blisko szczęki, nie? O, jak teraz jest, to jest w ten sposób. O. I teraz, żeby kąt złapać, to musi być tak, nie? Jest daleko. Chcę ją e, przesunąć uchwytami, żeby była tutaj. O, i wtedy kąt będzie dobry. Co prawda wlot powietrza stracę, ale nie jest on taki dla mnie istotny. Tak naprawdę. I wtedy jak będzie tutaj wyżej, to będę mógł, e, będzie po prostu dobrze ta kamera się układać, bo też kąt kasku jak macie, to jak jedziecie, to macie tak, nie? Taki kąt, a nie taki, jak płasko, jak płasko, że leży tak o, nie? Tak to później głowę przekręcasz i nic nie widać. A tak tutaj się oprze i wtedy też ten kąt zawsze jest zachowany. Nie trzeba pamiętać o tym, żeby to pilnować. Dlatego chcę sobie to zmienić i przygotować właśnie kask. Jak widzicie, kask na Tracera też jest. Yy, wstępnie miał być na Tenerę, ale Tenery nie ma. Jest Tracer. Do Tracera też świetnie pasuje. Kask z daszkiem. Wczoraj w ogóle jak odbierałem motocykl, to mi się daszek odkręcił, bo jeździłem wcześniej bez daszka w Dolomitach, jak byłem i później przykręciłem tylko na czuja ten daszek z powrotem i nie zwróciłem uwagi, nie sprawdziłem. I kurczę, całe szczęście, że wczoraj wyczaiłem, że coś brzęczy, jak jechaliśmy. Będzie to też na nagraniu słyszeliście. Ale ten, ale po prostu dobrze, że wyczaiłem, bo bym zgubił śrubkę, a te śrubki tutaj to są specjalne śrubki, nie można ich kupić. Znaczy pewnie w zestawie jakimś tam mocującym całym pewnie jest, nie? E, taka śrubka do kupienia, ale to w sensie takim, że pewnie jest albo droga, albo ciężko e, dostępna. No dobra, także to dzisiaj sobie polecimy gdzieś tam na spokojnie pojeździć, zobaczymy, e, jak ta jazda będzie się układać. Ja bardzo, bardzo się cieszę na ten wyjazd. Mega, mega, mega się cieszę, bo e, to będzie mój pierwszy wyjazd w tym, w tym sezonie, nie? E, Pewnie nie tylko mój dzisiaj. <laughs> No to wiem, że inni też zaczynają jeździć i, i, i to dobrze, jeździcie. Trzeba w końcu, w końcu się ruszyć i rozpocząć ten sezon, tak na dobre, nie? <laughs> O, to jest to, o czym wam mówiłem przed chwilą. O, cyk. I wtedy kamera jest zamontowana u góry, o, nie?
I kąt elegancki. Taki ma być. Czyli na punkt widzenia troszeczkę do dołu. Wtedy jest git. Ja już bym pojechał najchętniej, ale jeszcze jest zimno, <laughs> na dworzu mróz cały czas. Do wyjazdu jeszcze kurczę z dwie godziny, może, może krócej, z godzinę, <laughs> a ja już się przygotowuję od dawna. E, kask mam gotowy, więc sobie o, kamerka zamontowana, interkom założony, to jest przygotowany. W każdym bądź razie to u mnie tak zawsze jest, że ja to muszę e, dwie godziny wcześniej iść się przygotować, żeby wszystko popodłączać, wszystko pouruchamiać, żeby wszystko miało ręce i nogi, już było gotowe, jak tylko ma przyjść minuta wyjazdu, to siadam i jadę, bo inaczej to jeszcze pół godziny trzeba na szybko i szybko, szybko, żeby tylko wyjechać i zdążyć na czas. Dobra, to tak. W zasadzie sprzęt mam gotowy, ale odebrałem go wczoraj i w zasadzie nie wiem, co jest poustawiane w systemie i chciałbym właśnie sobie poustawiać wyświetlacz, bo pewnie nie jedna osoba tam sobie dłubała w międzyczasie, jak motocykl stał na salonie. I już sobie siadam i poustawiam funkcję. Najlepiej będzie, jak sobie wsiądę na motocykl. O, no i dobra. I co my tu widzimy? Eee, tu jest system, system i teraz mamy tak. Chciałbym mieć ustawienie... A, no to manetka. Chciałbym mieć ustawienie zawieszenia na, e, na dwójeczkę, czyli turystyczne. E, D-mode to jest ustawienie oddawania mocy, to można w czasie jazdy zmieniać. Jedynka to jest ostro, trójka to jest tak średnio, a inaczej łagodnie, ale bez ograniczenia mocy. No i najważniejszy T C S mode, czyli wszystkie systemy bezpieczeństwa. I teraz mam na manualu, więc trzeba wejść tutaj ten T C S mode i A i B C to to jest A B S. W każdym razie trzeba wejść w opcję menu całego pojazdu i manual T C S settings, żeby sobie to ustawić. Teraz co mi jest potrzebne? Kontrola trakcji. Kontrola trakcji chcę mieć uruchomioną na jedynce, żeby ta kontrola trakcji trochę tylko działała, bo jest dosyć ślisko, ale nie chcę, żeby mi odcinało jazdy na jednym kole. To jest to. S C S to jest boczny uścisk koła. Boczny uścisk koła ustawimy też na jedynkę, niech sobie trochę będzie. Lift control to jest ustawienie, które niweluje unoszenie się przedniego koła, to znaczy jak szybko przednie koło ma się unieść do góry, jak stawiacie na koło, albo nieumyślnie stawiacie, można to włączyć. Ja to będę miał wyłączone, bo w ogóle mi to nie jest potrzebne. Tym bardziej chcę na gumce, na kole pojeździć, już dziesiąta trzydzieści, to już powinienem się zbierać. No i tutaj co dalej? Jeszcze E, o, A B S w zakręcie. Chciałbym, żeby, żeby A B S działał w zakręcie, czyli dwójeczka. O, i wtedy jest A B S w zakręcie. Jedyneczka. Na jedyneczce jest zwykły A B S, taki standardowy. O. Quick shifter działa, włączony. I w zasadzie tyle. Tutaj nic więcej nie będę ustawiać. Mogę wyjść z menu. O, a teraz tutaj. Tutaj mi się nie podoba, bo poprzestawiali mi to, co lubię mieć na widoku. Przebieg całkowity nie jest mi potrzebny. Chcę mieć tutaj tak. Chcę mieć tutaj tripa. Od razu go sobie wyzeruję. Będzie trip, e, dzienny. Tutaj mamy trip drugi, też sobie wykasuję. O, cyk. Trip dzienny. Niech zostanie. Tutaj chcę mieć, e, plus pięć stopni w garażu. E, to już nie jest nieźle. Temperaturę. Temperaturę, no. Temperaturę zostawimy. Tu chcę mieć spalanie chwilowe. Spalanie chwilowe poproszę. Fuel średnie. Tu jest spalanie chwilowe. I tutaj czas jazdy też sobie wyzeruję. O, jak długo jeździliśmy. Takie typowe turystyczne dane. Tutaj mam inne dane, które jeszcze mam, czyli grzane manetki teraz włączone, przebieg całkowity, poziom paliwa i to też mogę sobie ustawiać tutaj. Można sobie ustawić to. Można ustawić jeszcze kolor wyświetlaczy i takie rzeczy, ale na razie nie jest mi to potrzebne, więc można powiedzieć, że jestem ready to go. <laughs> Kurde, krzywo trochę jeszcze ten telefon jest. No, na tym, ale elegancko. Ładowareczka działa. No ja już jestem gotowy do jazdy. Idę się chyba ubierać. Tylko kurczę, patrzę, że to wcale nie rozmarzło i teraz ta jazda to będzie ciężko. No dobra, tak sprawdziłem, bo coś mi ta godzina nie pasowała. Jest dopiero dziewiąta trzydzieści cztery, a na jedenastą trzydzieści się umówiliśmy wcześniej z ptaszkiem, więc jeszcze mam trochę czasu. No mam nadzieję, że rozmarznie, bo przez las jechać nawet asfaltem, to jeśli asfalt jest taki jak na dworzu, zamarznięta trawa, to, to nie da się <laughs> jechać, będzie cienko. Dobra, chyba tyle tutaj. Jeśli kask mam goto-, gotowy, to mam gotowe. Motocykl ustawiony, jeszcze sprawdzę ciśnienie powietrza w kołach, bo to jest bardzo ważne. Jak motocykl długo stoi, to to ciśnienie na pewno się zmieniło. W takim Tracerze, mm, ciśnienie gdzieś powinno być opisane na jakiejś naklejce, jakie powinno być. Myślę, że jest to dwa i pół i dwa dziewięć. E, dwa dziewięć z przodu, dwa i pół z tyłu. Ale nie widzę naklejki. Gdzieś, a jest tutaj, dobra, już, o tutaj widzicie, jest. E, tak, dwa i pół, dwa dziewięć. Więc, e, jeszcze sprawdzę mu ciśnienie i w zasadzie jestem gotowy do wylotu. <laughs> Haha, tylko się ubierać. A z ciuchami to też jeszcze wybieram, w czym pojadę.
No, mamy plus cztery stopnie. Słuchajcie, to już jest e, ten czas, kiedy można wyjechać. <laughs> W lesie pewnie będzie jeszcze ślisko, także jadę sobie na spokojnie, żeby spotkać się z Grzechem. Ale już odtajało troszeczkę i tam, gdzie jest słońce i nawet w cieniu widzę, że już ziemia trochę się rozmroziła, więc, więc jadę, no. Grzechu, jadę do ciebie, zaraz się zobaczymy. <laughs>